Tu mi mówią, że minister jest nawalony jak stodoła, jak przysłowiowy autobus dla Bolimowa, do Bolimowa i szczęka wysiada i tu mi mówią, że to kłopoty z nagłośnieniem.
No tu bohaterka, no.
No kłopoty, jeszcze żeby tak wszyscy mówili od prawa i lewa, to jak w tym sławnym psychologicznym dowcipie z odcinkami.
No. To nawet żebym słyszał, że on tam się przewraca, albo widział się przewraca, to i tak by mi to nie przykroło.
Tak, ale wszyscy dookoła mówią, że ten krótki jest dłuższy, to ja też tak powiem i dokonam gwałtu na własnym myśleniu, bo wszyscy mówią tak. No to był zawsze efekt, na którym właśnie to ma na myśli Michnik, uważam, mówiąc o kakofonii, że właśnie się pojawia kakofonia, że zamiast tych 9 jednogłośnie mówiących, że czarne jest białe, no i się pojawia niektórzy mówią nie, jednak, albo nawet tylko, że szare może.
Nie, to naprawdę się zaczyna być poważny problem.
I już się robi zgubienie, zagubienie.
No tak, no bo człowiek wchodzi w taki system, że jest, prawda, chaos, podział, nie wie co myśleć, a tutaj powinno być jak w prawdziwym chórze jest dyrygent, prawda?
A powinien wiedzieć, co myśli. Tak. Patrzymy w batutę, a tu ktoś coś dogaduje i człowiek zaczyna się mówić, kurna, no ja też widzę, że on po prostu bełkocze.
Każdy ma swój głos, a tutaj tam w orkiestrze, no każdy po kolei, no.
No jaki odsłuch, jakie nagłośnienie, odsłuch?
A mi mówią, że on śpiewa.